Top 5 błędów popełnianych przez użytkowników hulajnóg elektrycznych.
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad.
W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o 5 najczęstszych błędach, które są popełniane przez użytkowników oraz sposobach, jak się ich ustrzec. Po pierwsze, zadbajmy o nasze bezpieczeństwo. Zgodnie z polskim prawem nie mamy obowiązku korzystania z kasku podczas jazdy, natomiast rekomendujemy, aby zawsze z niego korzystać. Najczęściej poruszamy się naszymi pojazdami po chodnikach czy ścieżkach rowerowych, natomiast często sytuacja wymaga od nas, aby zjechać na drogę. Stajemy się wtedy użytkownikiem ruchu ulicznego, po którym poruszają się samochody czy motocykle, stąd warto zadbać o nasze bezpieczeństwo. Kolejną istotną kwestią jest jazda z obydwoma rękami na kierownicy. Niestety hulajnoga w znacznym stopniu różni się chociażby od roweru czy skutera, gdzie zajmujemy pozycję siedzącą i bez najmniejszych problemów możemy prowadzić nasz pojazd jedną ręką. W przypadku hulajnóg przyjmujemy pozycję stojącą. Dodatkowo małe koła są podatne na wszelkie dziury, w połączeniu często z wąskimi kierownicami daje to efekt bardzo nerwowego prowadzenia się takiej hulajnogi. Bezpieczeństwo to też dostosowanie prędkości do drogi, jaką się poruszamy. Jazda po suchym asfalcie nawet z dużymi prędkościami nie stanowi żadnego problemu. Natomiast już jazda jesienią po mokrych liściach jest bardzo niebezpieczna i wystarczy tylko chwila nieuwagi, aby zaliczyć szlif. Odpowiednia technika hamowania często jest nas w stanie uchronić przed wypadkiem. Przez wyprostowaną pozycję i nieodpowiednie ułożenie nóg na podejście bardzo łatwiej stracić równowagę. Stąd najefektywniejszą formą hamowania jest ugięcie nóg w kolanach oraz przesunięcie się do tyłu. Dzięki temu możemy znacznie efektywniej hamować i nie musimy obawiać się o utratę przyczepności. Poprzez zmianę naszej pozycji znacznie poprawia się rozłożenie naszej masy na hulajnodze i łatwiej nam nad nią zapanować. To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku, także pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka oraz komentarza. Dzięki, do następnego, cześć!